Aby zarejestrować swoją stronę internetową parafii, wystarczy kliknąć na przycisk Na próbę. Kiedy wyświetli się kolejna strona, należy wpisać interesujący nas adres strony parafialnej, którą chcemy utworzyć, domyślnie w domenie parafia info kropka p l, natomiast po zarejestrowaniu możliwe jest skorzystanie z innych adresów, w tym na przykład w domenie kropka p l. W kolejnym kroku wprowadzamy niezbędne dane. Imię i nazwisko osoby kontaktowej. W polu pełna nazwa instytucji wprowadzamy wezwanie parafii. Podajemy pełen adres, w tym ulicę wraz z numerem, kod pocztowy oraz miejscowość. Wprowadzamy swój adres e-mail, jak również telefon kontaktowy. Z listy wybieramy diecezję i klikamy Dalej. Następnym krokiem jest tworzenie konta administracyjnego. Wprowadzamy login użytkownika oraz hasło użytkownika, składające się z minimum pięciu znaków, pamiętając o tym, że rozróżniana jest wielkość liter. W polu poniżej ponownie wpisujemy hasło. Opcjonalnie wprowadzamy imię i nazwisko administratora oraz adres e-mail. Klikamy Dalej. Teraz przystępujemy do wpisania tytułu naszej strony internetowej. Zazwyczaj wpisujemy tutaj pełną nazwę parafii wraz z wezwaniem. Poniżej mamy do wyboru zestaw poszczególnych podstron, które będą występować w naszym serwisie. Warto wiedzieć, że podstrony te oraz tytuł strony w każdej chwili możemy zmienić z poziomu panelu administracyjnego. Strona została zarejestrowana, wyświetla się podsumowanie, w którym widnieje nasz login, hasło oraz identyfikator użytkownika niezbędne do zalogowania się w panelu administracyjnym.